Cześć, a dzisiaj zapraszam Was na nowego vloga. A co ten kotek znowu znalazł, co? Garfield. Tak, Garfield. Garfield ma zabawę, bawi się czosnkiem. Czosnkiem, także śmiesznie. Ten kotek normalnie ze wszystkiego zrobi sobie zabawkę. <laughs> No nie mogę po prostu z niego. Ale jak pilnuję tego czosnku. Wszędzie, po całym domu teraz lata ten czosnek. No, także śmiesznie, ale już dopóki nie gryzie, to już niech się <laughs> bawi. Nie będę zabierać mu radości. No, ale on to jest agent życia po prostu. I pływają sobie kaczuszki. <laughs> W ogóle chyba myślą, że coś mam, e, bo kucnęłam robiąc e, filmik i patrzcie, ich, ile od razu ich przybyło. Ludzie je karmią po prostu e, chlebem czy jakimiś ziarnami czasami, więc one wiedzą, że jak ktoś przyjdzie, <laughs> to żeby pod, e, podpłynąć. Ale jest ich dosyć nawet sporo. Nie wiem w sumie czemu nie ma łabędzi. Może w jesień nie jest sezon na nie i odleciały do ciepłych krajów. Nie mam pojęcia, muszę to z ciekawości sprawdzić w internecie. Ale kaczuszek jest bardzo dużo. Nie wiem, czy będzie widać w kamerze, ale chyba troszkę tak. E, w ogóle śmiesznie, bo e, pływają sobie, znaczy bardziej w sumie stoją w miejscu, a niektórym łapki się cały czas ruszają, także ciekawie. E, teraz wzięłam drugi obiektyw, także będziecie mogli z bliska zobaczyć kaczuszki. Ale czasami myślę, że przydałby mi się jeszcze e, bardziej zbliżający obiektyw, więc pewnie e, może za jakiś czas skuszę się i kupię po prostu bardziej przybliżający obiektyw, bo czasami chciałoby się po prostu nagrać jakieś szczegóły albo zrobić zdjęcie takie super szczegółami, a ten mój do pewnego momentu tylko przybliża i koniec. Także może kiedyś, kto wie, skuszę się na takie bardziej makro. W sumie tym, tym obiektywem też mogę robić makro, ale jednak e, nie aż takie bliskie. E, I no bardziej w sumie ten obiektyw jest dobry, na przykład jak jest mała odległość między mną a na przykład zwierzęciem albo jakąś rzeczą. A jakbym chciała po prostu bardziej z daleka wziąć, to już niestety ciężej to wszystko widać.
I liść pływający w wodzie w ogóle. Powiem wam, fajnie to wygląda, bo, em, po prostu ta woda się cały czas rusza. Więc robią się takie ala fale, może nie, ale po prostu takie coś ciekawego. Nie wiem, jak to nawet nazwać. Takie wzorki, o, może tak. Także powiem wam, naprawdę to ciekawie wygląda. I mamy nawet kwiaty. E, chyba rumianki mi się wydaje, tylko że jakieś super ogromne, powiem wam. Ale fajnie, że nawet w jesień można spotkać takie kwiaty. E, super to wygląda. Gdzie jest Garfield? Co ty tu zrobiłeś, co? W prześcieradle się chowasz, tak? Zrzuciłeś prześcieradło. A dzisiaj mam pyszną herbatkę karmelową, która jest z Rossmanna. A tak wygląda książka, którą aktualnie czytam. E, w sumie <laughs> jedna z kilku, których aktualnie czytam, ale tą czytam po prostu codziennie po rozdziale. Przeczytam ją całą e, najpierw, żeby po prostu wiedzieć, e, co znajduje się w każdym rozdziale. A teraz po prostu czytam każdego dnia jeden rozdział i wypisuję sobie po prostu jakieś e, fajne cytaty albo po prostu coś, co mi się spodoba. W ogóle fajnie w tej książce jest to, że w ogóle pierwszym zadaniem z tej książki e, jako pierwszy dzień było wypisanie sobie stu listy marzeń i powiem wam, ja taką listę mam. Nie będę wam dokładnie pokazywać, bo trochę by zeszło, ale wszystko tu znajduje się w tym zeszycie i w ogóle wypisujesz sobie też na przykład jakieś różne cytaty. E, Tu akurat mam dzień piąty, dlatego że przepisuję z innego zeszytu, żeby po prostu było ładniej. Na ładniejszym pismem staram się po prostu pisać, żeby to miało ręce i nogi. Bo wiadomo, czasami jak człowiek szybko pisze, to, to nie wygląda to dosyć ładnie, więc zaraz wam pokażę różnicę między takim moim pisaniem wolno, jak to mówią, a pisaniem na szybko. Tu możecie zobaczyć różnicę. W ogóle jak piszę szybko, to jak możecie zauważyć, każda litera jest innego rozmiaru i tak troszkę koślawo mi to wychodzi. Ale jak się tak postaram, wolniej, bardziej się przyłożę, to powiem wam od razu, pismo wygląda lepiej. Także jednym z moich postanowień, e, takich w sumie z tej listy marzeń, jest to, żeby się nauczyć ładniej pisać i żeby bardziej się do tego przykładać, bo wiadomo, no teraz jak y, już nie chodzę do koledżu, to y, no wiadomo, bardziej się pisze na komputerze niż ręcznie, a jednak chciałabym bardziej y, ładniej pisać.
Dlatego po prostu pomyślałam, że bardziej będę się przykładać. Wiadomo, no też nie będę pisać jakoś super kilkanaście stron dziennie, ale tak y, dwa, trzy zdania dziennie, albo może jak zacznę prowadzić jakiś dziennik czy coś, y, to wtedy bardziej będę mogła na bieżąco y, więcej pisać. Ale na razie powiem Wam, podoba mi się to, że widać różnicę praktycznie z dnia na dzień. Tak, Garfield też będzie się uczył pisać. <laughs> Właśnie zajął miejsce na zeszycie i zadowolony sobie leży. Tak, Garfield? No, Garfield wszędzie musi być oczywiście. Tak, kto sobie tak leży? Ojejku. Kto sobie tak leży, co? Jakie masz łapki, co? Także już zasypia. Kotek śpiuszek. Tak? Jesteś kotkiem śpiuszkiem, tak? Szkoda, że nie, może, nie możecie usłyszeć, jak on fajnie mruczy, ale za cicho troszeczkę mruczy, żeby e, mikrofon kamery, mikrofon e, aparatu to nagrał. O, w ogóle jak się położył fajnie. I oczywiście łapeczki sobie skulił. O, on tak fajnie czasami często sobie leży. Jest taki mały słodziaczek. Gdzie jest żyrawka? Znalazłeś ją, tak? I masz ją. No. Gdzie masz żyrawkę? Przewróciłeś ją, co? No, gdzie jest żyrawka? No, gdzie jest? <laughs> Mówisz, już nie chcesz, żebym ci kładła na górę, co? No, tu jest. O! No, gdzie jest? No, szukaj żyrawki. Garfield, gdzie jest żyrawka? No, gdzie jest? O, znalazłeś ją? Widzisz, nie chcesz się już bawić żyrawką, tak? Już ci się znudziła. Okej. <laughs> Okay. Kotek idzie spać. O, zmęczyłeś się? Tak? Co to za zmęczony kotek? O, komu się tak oczka zamykają? Co, Garfiś? Zmęczony kotek. Tak, zmęczony życiem. A ogonek się merda.
I takie piękne niebo dzisiaj.